Dobry wieczór. Chciałem takiego małego live'ika zrobić w sprawie Bielska, gdzie byliśmy po prostu na takiej, powiedzmy, jakby imprezie, czy takim stoliku wolności, że zostaliśmy tam zaproszeni przez bardzo fajną grupę. I było tam takie zdarzenie, które troszkę nas jakby zszokowało. Funkcjonariusze policji przyjechali, spisywali tam ludzi i dawali tam ludziom po prostu wnioski do sądu. Niektórzy ludzie przyjęli mandaty. Później ci sami funkcjonariusze poszli sobie za samochód i również byli bez masek, więc zostali na tym przyłapani. Jeden z tych funkcjonariuszy, zgodnie z tym, co robił, sam robił, został zgłoszony na komendę i zgodnie z moją informacją, z naszą informacją stowarzyszenia, wiemy, że ten funkcjonariusz został ukarany mandatem pięćset złotych za to, że nie miał maseczki i został zgłoszony przez obywatela. Uważamy, że robicie to bardzo świństwo, że karacie tych ludzi, wyłudzacie od nich pieniążki po prostu i nie podoba nam się to bardzo. Ale zapraszamy tego funkcjonariusza, bo również jest człowiekiem. Jeżeli nie chce zapłacić tych pięciuset złotych, to zapraszamy do Stowarzyszenia Nowa Polska Ponad Podziałami. Pomożemy w tym, aby pan funkcjonariusz nie zapłacił tych pięciuset złotych, ponieważ też jest po prostu żywą istotą, jest osobą, ma rodzinę, ma koszty, takie rzeczy, jak to mówią, tłumaczą się, kredyty macie po prostu. Więc chcielibyśmy, żebyśmy wszyscy byli traktowani jednakowo w Polsce. Więc zapraszamy, pomożemy prawnie, żeby pan po prostu tego nie płacił, ponieważ uważamy, że artykuł sto szesnaście jeden a jest niekonstytucyjny, ogranicza nasze wolność, swobody do przemieszczania się po prostu i jest to taki, powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, nie test, ale no już brakuje mi nawet słów po prostu, bo no nie podoba mi się to, co z nami robią. Więc jeżeli pan funkcjonariusz się zdecyduje i ma ochotę, żebyśmy go po prostu wybronili przed tym pięciuset złotych, zapraszamy, mimo tego, że może być między nami jakiś tam po prostu zgryz, ale to tylko i wyłącznie poszło po to, żeby udowodnić, że wszyscy jesteśmy jednakowi według prawa. Dziękuję serdecznie.